Na nadmiar wody.
Teraz nowość, Hydraminol plus Detox.
Wielka wyprzedaż w Neonet. Philips 55 cali Ambilight za niecałe 2000, aż 900 zł taniej. Lodówka Samsung Bespoke za 2399, a Galaxy S20 FE za niecałe 2000. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Poprosimy to co zawsze.
Zrobiłeś coś z włosami? Są ciemniejsze.
Ja tylko zmieniłem swój szampon na DX2 przeciw siwieniu włosów.
Tylko tyle? Jeszcze niedawno miałeś włosy jak moje.
Serio, wystarczyło pójść do apteki i kupić DX2. Tylko tyle.
Szampon DX2 zawiera fitopigmenty, które wnikają w strukturę włosa i stopniowo przywracają ich naturalny ciemny kolor.
O, też zmieniłeś szampon na DX2.
Tak, skoro tak łatwo można zapomnieć o siwych włosach.
Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj siwienie włosów.
Vitotal dla mężczyzn to witaminy i minerały w dużych dawkach, plus dodatkowe składniki tylko dla mężczyzn. Jest najlepszy dla nas, facetów. Vitotal. Więcej niż witaminy.
Ucho w porządku, ale jest sporo zalegającej woskowiny.
Ale ja przecież czyszczę uszy.
Może jakimś zwykłym sprayem albo co gorsza patyczkiem. Proszę kupić w aptece Acustone.
Acustone? Nie słyszałem.
Acustone. Moim zdaniem najlepszy wyrób medyczny do czyszczenia uszu. Zawiera aż 3 naturalne oleje, które ułatwiają usunięcie woskowiny. A do tego Acustone nawilża skórę ucha i łagodzi podrażnienia.
W takim razie posłucham pani i kupię Acustone.
Acustone. Słuszny wybór.
Odwołajmy to spotkanie, z tymi zatokami nie dam rady.
To weź Sinumedin. Sinumedin? Tak, spray na zatoki. Właśnie kupiłam w aptece. Zaczyna działać już nawet po 5 minutach. Udrażnia zatoki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sinumedin pomógł? I to jak?
To jest bardzo dobre rozwiązanie. Sinumedin. Pogotowie dla zatok.
Pizza dla dwojga za 19,99? Tak, to nie promocja. W Pizza Hut codziennie pizza dla dwóch osób za 19,99. Tylko w Pizza Hut.
Od piątku do niedzieli tylko w KFC. Zamów swój ulubiony kubełek i odbierz drugi 50% taniej. Mega okazja. Drugi kubełek twojego ulubionego kurczaka 50% taniej. Już w ten weekend.
W Glovo dostarczamy tak szybko. Otwierasz aplikację, zamawiasz co chcesz. Burgery, sushi, lody, coś do picia, zakupy, co tylko chcesz. Nawet takiego kotka, cokolwiek. Glovo dostarczy ci to tak szybko, a gdy dostaniesz zamówienie, zrobisz wow, albo albo jakoś tak. Ściągnij aplikację, zamów Glovo. Glovo, cokolwiek chcesz, ekspresowo.
Po każdym party jest after party. Orial After Party. Zasila mięśnie i mózg.
Zobacz najbardziej oczekiwany film 2022 roku. Gierek, nazwisko, o którym słyszał w Polsce każdy, ale nikt nie zna jego prawdziwej historii.
Jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać.
Kulisy Wielkiej intrygi.
Na razie ludzie mają go znienawidzić, mają się z niego śmiać.
Tajemnice domu Gierków.
Edziu, ja cię nie zostawię samego! Nie zostawię cię tu samego!
Gierek. Od 21 stycznia w kinach. Teraz w Euro! Noworoczna wyprzedaż! Tylko do poniedziałku! Smartfon Samsung 800 zł taniej! W sklepach i na euro.com.pl.
Jestem Kuba Przygoński, kierowca rajdowy. O samochodach wiem prawie wszystko. Kocham sport i adrenalinę, ale w życiu są rzeczy, dla których nie warto ryzykować. Kiedy zrozumiałem, że środowisko może przegrać, postanowiłem coś zmienić. Wybrałem elektromobilność i dołączyłem do tych, którzy już wystartowali. Po lepsze jutro. Dołącz do nas już dziś i włącz się do ruchu elektromobilnych.
Odwieczna walka między dwiema rasami.
Zmieniają się.
Czas rozstrzygnięć nadchodzi.
Tu jesteś. Ja jestem mapą. Tak. Michael, jesteś wyjątkowy. Możliwe, że masz nieograniczone moce. Jest źródłem. Pierwszym wampirem.
Underworld 2 Ewolucja. Dzisiaj o 20. W czwórce.
Czy zastanawialiście się kiedyś, co to znaczy kochać? Au, nie tak mocno.
Miłość? Nie wierzę w miłość. Ale w partnerstwo tak. I w dobry seks. Nie, nie taki.
Seks? Przyznaję, najlepszy był z mężem. I przed, i po rozwodzie.
W miłości, jak w życiu, trzeba być skutecznym, dlatego każdemu przyda się instrukcja kochania.
Instrukcja kochania. Od 17 stycznia, od poniedziałku do czwartku o 19. W czwórce.
Czy wiecie Państwo, że Nowy Jork